Bonjour, a także szczęść Bożu, panie Grzegorzu. No to gramy. Proszę podać kostki do gry. Jak nazywa się przyrząd do łupania orzechów?
Twarz.
Kto odkrył Amperykę?
Kolumb.
Coulomb. Kto pomagał Jezusowi nieść krzyż na Golgotę?
Indyk.
Tak. W który znak zodiaku wchodzi słońce, gdy zaczyna się lato?
Raka.
Skóry. Chihuahua to rasa których zwierząt?
Szczury.
Tak. Szczury, tym się karmi rybki. Uważaj, baranie, bo coś ci się stanie. Jak nazywa się muzułmański stadion?
Meczet.
Czy określenie masz koński ryj jest pojazdem?
Jest pojazdem.
To pojazd zaprzęgowy. Kim był Thor, jeden z głównych bogów skandynawskiej mitologii?
Młotem.
Określenie kundel odnosi się do którego zwierzęcia?
Pan z numerem 10.
Może.
Cicho.
Tak, pani.
Lol. Co leci tam, gdzie rąbią drwa?
Wióry.
Palce. Sport.
Nikt mi nigdy tego nie da, co mi moja buda da, buda moja buda.
Kaczmarski był mistrzem w jakiej dyscyplinie?
W boksie?
To dobra odpowiedź. W którym kolorze jest papaja?
Żółtym.
Żółtym. Co powiedział pies do psa? O właśnie. Ile nerek ma zdrowy człowiek?
Jedno.
Dwie. Tak. Osit. W którym sklepie poznajemy prawdziwego przyjaciela?
Biedzie.
Ile suba dostanie cięty Adrian? Można się pomylić o 100 milionów.
6.
Muza. Czyim ojcem był Ryszard Rydel?
Nie wiem.
Ojcem lorda Voldemorta. Co znaczy nazwa włoskiej mafii Cosa Nostra?
Nasza sprawa.
Niech będzie. Jak nazywa się główna nagroda? 1 z 10.
Złota Palma.
Dobrze. Język polski. Czy Ala ma ładnego kota?
Ma.
Ma. W którym mieście mieszka królowa Stanów Zjednoczonych?
W Nowym Jorku?
W dzielnicy Queens. Czy Salwador namalował 6 zjaw Lenina na fortepianie?
Tak.
Salvador Dali to namalował. W którym miesiącu ma miejsce akcja ekologów Godzina dla Ziemi?
W sierpniu.
W marcu. Kto zbudował rokokokowe schody hiszpańskie w Rzymie?
Kury.
Tak było. Powiedzieć jakieś głupstwo to trafić jak kulą.
Tak.
O właśnie.
Stefana Żeromskiego.
Jaki typ osobowości jest przeciwieństwem ekstrawertyka?
Introwertyk.
To jest przegryw. Jak nazywają się góry oddzielające koprofili od Azji?
Kaukaz.
W którym mieście była zastrzelona żona Johna Lennona?
Żona Johna Lennona zastrzelona w Nowym Jorku.
Żona Johna Lennona nie była zastrzelona. Który hormon jest regulatorem plucia? Melatonina to jest ten hormon. Pewnie Państwo się orientują, że startują w tym finale.
Nie.
Ja się wyznacza. Co chcesz?
Dwójkę.
Może chcesz papier toaletowy? Kogo wyznaczasz?
Kolegę poproszę.
Jasiu, ty nie masz kolegów.
Mam.
Kogo pan Jan wyznacza?
Kolegę poproszę.
Proszę dokończyć powiedzenie. Tik.
Tak.
Tak. Znaczy nie.
Trójkę poproszę.
Nad którą rzeką leży Rzym?
Nad Tybrem.
Co?
Tybrem.
Co?
Bożeż ty mój. Tybrem.
Co on powiedział?
Kot.
Nie.
Tak. Gratulacje. Wygrał pan 60 zł, a to jest dwudziestak na głowę. Pani Sylwia wręcza nagrody. Co jest? A pani co tu robi?